Ja nazywam się Adriana Derkowska i jestem tutaj po to, aby Ci pomóc, aby Cię w tym wspierać. I wiem, że ten czas po porodzie może być naprawdę trudny. Wszystko kręci się wtedy wokół maluszka. Chciałabym, żebyś pamiętała, że Ty też jesteś ważna i Ty też zasługujesz na troskę. Ten program, który dla Ciebie przygotowałam, jest zbiorem bezpiecznych ćwiczeń na okres połogu, dzięki którym sprawnisz działanie układu krążenia, dzięki temu Twoje rany szybciej się zagoją, a Twoje ciało będzie się szybciej regenerować.
Ich pozostań chwilę w tej pozycji, chwilę pooddychaj, nie podnoś się od razu, rozluźnij kark, rozluźnij szyję.
Działasz przeciwzakrzepowo, co zmniejszy ryzyko powstania zakrzepicy, a także uelastycznisz kręgosłup, co przełoży się na Twoje lepsze funkcjonowanie na co dzień. Ciężar przenieś na udo i powoli siłą nóg wyjdź do góry. Dzięki ćwiczeniom oddechowym Twoja przepona też zacznie pracować lepiej, funkcjonalniej, co wpłynie na regenerację właśnie w obszarach mięśni dna miednicy i mięśni brzucha, które uległy największym uszkodzeniom w czasie ciąży.
Krocze, dno miednicy, brzuch są bardziej odciążone. Naprawdę na początku rób delikatne ruchy.
Tutaj raz w jedną, raz w drugą. Wydłużaj kręgosłup.
Próbuj te wdechy brać tutaj do bocznych żeber, nie do brzucha.